Elo, siemandero, gargulec wjeżdżany, siemano, jest problem, widzowie, może mylić wasza miniatura, ponieważ jest chwilę przed nagraniem odcinka, bo po odcinek, który nagrałem wczoraj, no wydupcył się dźwięk w nim, a zresztą na głównym kanale słyszeliście zapewne, że tam się dupcył dźwięk. Nie wiem, czy... Zajebiście, weź tam wycisz, kurwa, co tam mieszka. Mówiłem, ciastko mieszka w takiej chacie, co ma, wiesz, on bez ścian tam nie ma w ogóle, kurwa. On tam, wiesz, wszystko słychać.
Nie no, drzwi pewnie ma otwarte.
No i ogólnie miniaturka może mylić, bo...
Jestem.
Kurwa! Zamknij pizdę! No ja nie wiem, co ja mam zrobić z tym człowiekiem. Ja nie wiem, kurwa, widzowie. Już było mowa, że nagrywamy, on se nie wiem, gdzieś jestem, awki, włącza mikrofony, kurwa. Nie dociera do niego, kurwa, nie dociera, po prostu nie dociera. Odcinek był zepsuty, ponieważ dźwięk odpiął mi się mikrofon. Nie wiem czemu, odpiął się bezpośrednio w ustawieniach OBS-a. Nie wiem, kurwa, czemu, jak to się stało, bo nic nie wyłączyłem, nawet kompa od tego czasu, od długiego czasu w sumie. No ale miniaturka może was trochę mylić i sęk w tym, że po prostu nagrywamy teraz to na szybko, żeby się są 15 i miniaturka może trochę mylić, bo trollowaliśmy nam ciastka, że go nie słychać, bo też ma nowy komputer, dużo ludzi ma nowe komputery. Ciastko mógłby sobie nowe uszy kupić, albo nowy mózg najlepiej, ja bym zafundował zamiast procesora, to pewnie mu wgrać. Ja myślę, że jakby z ciastka zrobili robota i go dałoby się jeszcze update'ować, to może coś by z niego było, bo tak to chuj, chuj wielki szalk, jak to mówi, nie? No.
Oj, fajnie.
Widzowie, tu ładujecie z kodem gryly, to jest kod gargulcowy oczywiście, GRL to jest kod od gargulec, jak się domyślić możecie, 20% przy doładowaniu, czwórka na farta, tu jest siano, które nagromadziłem wczoraj chyba na odcinku. Grzesia nie ma, nie wiem co tam robi, Rio bywa mi robi kawę, nie wiem, robi kupę, nie wiem, coś tam robi, po prostu go nie ma, szybko wykorzystuję ten moment, żeby nagrać sobie. Giveawaye wyglądają tak, o 5 osób, zjechało coś nowego, dobrze w chuj. Wczoraj, oni mają 30 lat i 15 lat stażu na YouTubie jak coś. Nie żebym coś mówił, nie? Dobra, no tu coś spadło, gratulacje, za 1000 AWP zaczynają spadać, odblokowały się, także lecimy do spodu. Widzowie, widzicie, warunki są skrajne.
Nie, bo kot mi czymś jeździ po podłodze, sorry.
Tak, super, super. Tylko zawsze to tobie coś jeździ, zawsze tobie coś nie działa, zawsze ty nie słyszysz, zawsze ciebie nie było, zawsze ty, kurwa.
Tak, zawsze ja, no.
A pierdolę, widzowie, to jest ciężka, ciężka przeprawa tutaj. Wy byście, widzowie, widzieli offline wszystko, co się tu odpierdala bardzo często z niektórymi, to byście, kurwa, powiedzieli: Michał, ja cię podziwiam za ten spokój, kurwa, ja bym ich zajebał, a ja, kurwa,
Tak.
<laughs>
naprawdę staram się nie wkurwiać po prostu, bo jestem uczulony na głupotę, a jak wiadomo, tutaj o nią nie trudno na tym TeamSpeaku, nie?
Ale się tutaj bardzo ciężko stary o głupotę mi się wydaje, wiesz?
No tak, same, kurwa, mądro postacie osobliwości i osobistości. Wybitni ludzie na firmamencie dziejach polskiego YouTube'a.
Dobra.
Prekursorzy, kurwa, prekursorzy filozofii, intelektualiści.
No, tak, oczywiście, że tak.
Tak.
Widzowie, napiszcie, że tak jest i tyle, no.
No, bo Michał chyba nie wie, o co chodzi, no.
Ale dał swoje skrzynki, dał swoje ulubione skrzyneczki.
No da, już nie wiedziałem co, nie, już mnie tak już wszystko wybija z tropu dzisiaj z stoku. Tylko nie wiem czemu Fikoła wyjebał ten mikrofon, to mnie zastanawia. I widzowie CS proszę jebać, odcinek z Jezusa proszę cię jebać. Na szczęście tylko 3, jakby poszło się jebać więcej, to bym się kurwa pierdolnął chyba. W łeb. No nic no.
Zemsta Rysiowa, stary.
Sam się zruchałem. Kurwa, jaka zemsta, to jest kurwa.
Zemsta Rysiowa, śmiałeś się wczoraj cię zdymała, kurwa, karma wspomina.
Ale z ciebie się nie śmiałem wczoraj, z ciebie śmiałem się wczoraj, przedwczoraj, przedprzedwczoraj, 4 dni temu, 5 dni temu.
No to w końcu karma dopada.
Ja co chwilę, ale widzisz, ja się nie śmieję, kurwa, na przykład z czegoś, na co masz wpływ, na co człowiek ma wpływ, nie? Bo śmianie się z czegoś, na co ktoś nie ma wpływu, no jest chujowe, no. Ja się śmieję, kurwa, z reguły, kurwa, z głupoty i nieogarnięcia, kurwa, które wymaga tylko pomyślenia i koncentracji. Skoro masz problem, Patryczku, zrób bitwę, kurwa, jakąś zadychę.
Zrobię, zrobię.
Zrób natural bitwę jakąś zadychę. No, on mówi, zrobię, zrobię.
Ja mam zrobić czy on ma?
No,
Dobra, dobra.
A ja chciałem zrobić, ale ja chciałem zrobić.
widzowie, to jest... I to wyobraźcie sobie, że daily musicie z takim kimś, kurwa. Widzicie, że mnie nerwy biorą, kurwa? Wiecie, że ja tu się nie wytrzymuję nerwowo?
Dobra, ja robię.
To jest, kurwa, przegięcie, kurwa. Moja mama mówiła, kurwa, co głuchy nie dosłyszy, to zmyśli, kurwa, nie? A ja jak jest głuchy i głupi, to wyobraźcie sobie, jakie to jest kombo, kurwa. To jest... Plus jeszcze wiecie, nie? Zwei linke Hände po niemiecku mówiąc.
Może być za piątkę?
Ta, może być.
Za piątkę może być?
A co więcej nie masz?
Bo to jest dłuższa bitwa. Mam, ale to jest dłuższa bitwa, stary.
No to no to co? No to za więcej jak dłuższa, nie?
15 skrzynek, stary. No ale piątkę na boroku, stary, no.
A, na borołku, dobra, dobra. To, że wyjdź, to ja sobie wjadę za więcej. Oczywiście wszedł kleszcz, kurwa.
<laughs> Ja pierdolę, nie, no.
<laughs>
To miejsce to się Nie no,
I to...
Tam już ładnie, kurwa.
widzowie, wy jeszcze mi dodajcie do tego, że był kurwa gąska. Który no...
Ale ty, Michał, tak kurwa nie narzekaj, bo to ty jesteś kurwa tym prekursorem jełopstwa tutaj.
Czym? To pewnie tak, ciastko.
<laughs> No tak, tak.
I pewnie potwierdzą to wszyscy, jakbyśmy mieli stać między Bogiem a prawdą, to potwierdzą to wszyscy, ale kurwa, u ciebie w domu chyba, kurwa.
Od kogoś się musieliśmy nauczyć. No tak. No.
Nie wiem, twój kot jeden, drugi, trzeci, kurwa.
Become gods and truth, you know.
<laughs> Widzowie, zapraszam do tego TeamSpeaka, bo jest kotem.
Ja pierdolę. Nie, to jest kurwa gówno, nie? Ja już kurwa potrzebuję jakiejś intelektualnej stymulacji kiedykolwiek, a nie stymulacji kurwa gówna w głowie, no.
Aż ty, Michał, poszedł, jakbyś poszedł gdzieś, kurwa, gdzie jest większa intelektualność, to byś nie zrozumiał i tyle było. Poszedłbyś do jakiejś opery czy coś, to
Widzicie, widzowie. Ja się nie będę kłócił, Patryk, no bo ciężko kogoś to jest debilem przekonać, że jest debilem. No mało ludzi to przyzna, bo po pierwsze jest za głupie, żeby zdać sobie sprawę, że jest głupia, a druga rzecz jest taka, że ego nie pozwala. No każdy ma swoją dumę, nie? Wiadomo. Mniejszą bądź większą. O.
Michał, ty powinieneś do lustra po prostu gadać i tyle.
Tak jest, dokładnie.
Wtedy, stary, by było inaczej.
Widzowie, ja na przykład jak nie ma Pewora, to ja kurwa cierpię, nie? Bo tu kurwa zostaję zgniatany kurwa masą, nie? Naprawdę kurwa, to wiecie o co chodzi.
I...
Nie, to jest tak mocno, kurwa. Ja uważam, że każdy tutaj ma dużo IQ i tyle. Musimy być trochę pajacami, stary, wiesz?
Kurwa, wiesz co? No nie, no ja akurat uważam, że ty masz przebłyski. Przebłyski.
25. Fajna bitwa.
Mistrzu coś tam, coś tam, ale ciastko naprawdę musi skupić, kurwa, żeby powiedzieć coś, mieć jakieś przemyślenia, czy coś mądrego, czy ten.
Nie, to wy po prostu mnie tutaj wytrącacie z tego.
A właśnie inteligencja uważam, że polega na tym, że nie musisz specjalnie rozmyślać, kurwa, bo każdy jak się skupi i pomyśli, to wiecie, no. No to kurwa każdy, właśnie o to ci inteligencja musi być szybki, bystry. Bystry, szybki, bystry jak woda. Bystra woda, czy coś takiego mówią, nie? Musi być pyk, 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 a nie, że ty kurwa będziesz przekminiał rzeczy, które ktoś kurwa kalkuluje w głowie składać w 15 sekund, ty robisz 6 minut, kurwa, no to jest różnica właśnie, nie? No, już, kurwa. Zrobię, ten odcinek nerwowy kończył, kurwa, robię za 30 koła i chuj mnie to obchodzi, kurwa.
Za 30 kantów, tak?
Ta i co? Zrobisz mi coś? No właśnie, chuja mi zrobisz.
Ale za 30 kantów, czyli za 300, tak?
Tak.
No okej, dobra, no ja tyle mam.
I to były takie fajne kwantumy to były?
Kwantumy były za 15, no.
Że one dawały albo lora, albo...
Takie niebieskie.
Macie w ogóle tyle?
Mam.
No ja mam.
No i gidiła zrucham, kurwa, i co? Dobrze zrobiłem to? Dobrze zrobiłem.
Albo Rory, albo Gangira.
Nie, widzowie, to na szybko, tak wybaczcie, w ogóle do realizacji jestem sfrustrowany, bo też mnie wkurwił ten mikrofon. No rzadko mi się zdarzają takie fopa, kurwa, no ale tutaj jest niestety, kurwa, no nie wiem czemu, może ciastkowi, nie. Bo ustawienia wczoraj screenowałem.
No
Co, kurwa, nawet nie jest co chcę powiedzieć, a już pierdolisz, to jest właśnie to, zamknij pizdę. Mówię, może coś kliknąłem, jak je u ciastkowi ustawienia wysyłałem na, bo ma nowego tego.
A, może tak.
No właśnie, no i widzisz, to jest właśnie to, kurwa. Nie posłucha do końca, ale już pierdolnie, nie? No.
Nie, bo już myślałem, że chcesz na mnie zrzucić, jak zwykle.
No właśnie, ale właśnie, Patryk, ja ci od zawsze mówię, to jest ten problem, że ty myślałeś, a twój tok rozumowania i myślenia, no jest kurwa, no nie za bardzo, kurwa, no.
No bo w 90% tak jest.
O, Gangirek, Gangirek. Ciastko już 100 koła, kurwa.
No tak, no ja się już nachapałem, stary.
Właśnie zdymany to jestem w Kindebał, aczkolwiek, no tu musi być, kurwa, łączna pula 900 chyba, nie?
Uhuhu.
Że taka była w porządku. Z 800.
Ganglirek, dobrze.
To przydałoby się 900, no ale jak tak dropi, to może będzie, kurwa. Ale to już szósta skrzynka. No ciastko już, kurwa, jest, ale ja i tak cię wypierdolę w kiszkę, Patryk, wiesz? Także nie przejmuj się.
Sieć natura to ty se możesz, wiesz?
Stary, nie przejmuj się, don't worry, be happy, stary, wiesz? Don't worry, be happy. Ale rzeczywiście,
Ojka.
Widzowie, nie przebija mi naturala w słuchawkach, kurwa, ogólnie?
nie wiem, no,
Cio?
Nie, mi go nie przebija.
Nie mów nic chwilę.
Coś tam, kurwa, może z dworu łapie, ale jak Natural mówi, to mam wrażenie, że mi przebija go głośniej. Czekaj, weź za 3 sekundy zacznij mówić, a tylko Natural. O, czekaj, 3 sekundy, bo musi mi łapać ta linia. 3.
No halo, cześć, mówię coś, halo, halo. Cześć, cześć.
Nie, nie, nie. Kurwa, ja nie wiem, bo coś, jakieś dziwne rzeczy tu się dzieją.
Dziwne rzeczy, dziwne rzeczy, kurde, tutaj wjeżdżamy. Ale fakt, Michał, możesz mieć rację, trochę może brakować IQ tutaj na tym TeamSpeaku, bo jeszcze Dygasa nie ma, wiesz? Więc nie jest dopełnione, kurwa, wszystko tutaj, stary. Tak jak musi być.
I no z was trzech to Dygas jest akurat najbystrzejszy, kurwa.
No to właśnie mówię, że brakuje, stary.
No.
To nie jest hejt, tylko to jest fakt.
Najbystrzejszy, no. Nie jest debilem. <laughs> Tak, kurwa. Ale on ma czasem wejścia Mongoła, kurwa. Pa, nie, myślę, że może wypchnął tutaj.
Mm-mm.
Nie no, kurwa.
Nie no, chociaż on może się tu jeszcze wpierdolić.
Sraka.
No mogę, no.
Kurwa, bitwa chujowa. Z 800 będzie, jak mówiłem pewnie, nie?
No, ciasteczko, ciasteczko.
Nie,
Kurwa.
Nie, jest okej, jest okej.
900 to nie, to w porządku. A, bo 390, 300, a dobra, jest, no. Nie, to w porządku wyszła bitwa. Niestety przegrana, widzowie, ale wygranych życzę ja wam. To sobie zostawię na inne odcinki, będzie do chłopaków jeszcze nie kręcić. Tragedii kurwa nie ma ogólnie, także git, giveawayki tutaj, jak widzicie schodzą, kodzik GRL tutaj. Jak nie wpłacę na siana, to wpiszcie kodzik, będzie mi miło. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć.
Elo, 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 elo.
Hello.